Uff. Siemanko, cześć. Sorry za spóźnienie, ale <laughs> Jezus, tak mi się nie chciało. Wiesz co, Piotrek, jakbyś sobie mógł wsadzić yy, koszulę do spodni. Czekaj, pomogę ci. Chuj. W sumie, Piotrek, ty mi nie będziesz do niczego potrzebny, także znajdź sobie jakieś y, drzewko, pniaczek, ławeczkę, ja sobie poobcuję z twoją żoną, dobra? Okej. Wyżej ta kiecka. Wyżej. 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 Wam powiem, że miałem tą sesję w ogóle przekładać, bo wyobraźcie sobie, że kurde, córka z przedszkola wszy przyniosła. Cały dom we wszach. No i normalnie wszyscy się drapiemy. Mówię żonie, że kurde, no nie, no nie pójdę na tą sesję, ale później sobie myślę, przecież nie będę wam rozbijał dnia, harmonogram wam się cały poknoci, więc dobra, generalnie widzicie ten tam, tą polankę tam, o, no, to idźcie tam, ja tu zostanę i będzie fajne zdjęcie. O, gnojówka. Mam super pomysł. Wiecie co, jestem spoko w Photoshopa, ale <laughs> nie aż tak. Weźcie się jakoś ten tam, ten i ty ją jakoś tam i mm, jakoś mm, tak. Mhm. Jestem antyszczepionkowcem. Młody nie bądź cyckiem, młody nie bądź cyckiem, pocałujże ją z języczkiem. Agnieszka, mogłabyś się tu położyć? Fajny miałbym portret, nie? Kładź się, mówię. Powiem wam tak, no wesela są różne, nie? Ostatnio byłem na takiej rzeźni. Myślałem, że normalnie, naprawdę wątpiłem w ogóle w istotę mojego zawodu i w chęć robienia tego dalej. Tydzień temu to było w piątek, mówię wam. Nasze wesele było tydzień temu w piątek. Dobra, działamy. Ej, i jakby ją teraz pan położył pani ręce na pani biodra. Czy pani ma coś przeciwko, żeby pan położył na pani biodra y, swoje dłonie? Nie, dobrze, więc państwo się teraz przytulają. Pan ją obejmuje panią, pani obejmuje jego i pańskie ręce są na pani biodrach, pani biodra współpracują z pańskimi dłońmi i, i tak, doskonale państwo pozują. Dobra, no z gówna bata nie ustrzelisz, więc kończmy to już.